Witam w kolejnym filmie. Przypominam, opcja pełny ekran. Przychodzę z zapachem dnia. W zasadzie nie wiem, czy dużo opowiem. E, jeden zapach e, użyłam globalnie. E, praktycznie też mój szal, który w tym momencie zdjęłam, był też, że tak powiem, mocno projektujący zapachem, który miałam w użyciu. To jest przecudowną kawą marki Akro. Taką bym powiedziała kawą lekko słodkawą, ale nie zasłodzoną, nie kawiarnianą, bardziej taką troszeczkę momentami bombonierką kawową, ale w bardzo pozytywnym ujęciu. Niekoniecznie jakoś taka mocno wytrawna kawa, ale też nie zasłodzona. Natomiast użyłam globalnie Arabic, o nim pewnie opowiem jeszcze innym razem. Natomiast to jest taki mało znany zapach, niedostępny w Polsce, gdzie ma taką arabskość, taką orientalność, ale takim bym powiedziała dosyć subtelnym, lżejszym wydaniu, niekoniecznie takim właśnie zawiesistym i męczącym i takim wręcz mdlącym, bo często te perfumy arabskie to połączenie, nie wiem, agaru, sandałowca, szafranu, róża, jaśmin, tak dużo tych wszystkich przeładowanych, mocnych składników, że po prostu tego wszystkiego jest za dużo. Ja w tym momencie mam w użyciu dwa zapachy. Jeden zapach Elaka, dlatego że sobie jeszcze odświeżam pewne zapachy, żeby zrobić właśnie przegląd, ponieważ większość znam już dosyć dobrze, natomiast jeszcze takie niektóre, jeszcze sobie, że tak powiem, ponawiam testy. I właśnie Florence w tym momencie oraz zapach nowej marki, jeżeli chodzi o dostępność w Polsce, Moons and Bar, jest to Arme.